Artykuł 3. Jezus Chrystus począł się z Ducha Świętego, narodził się z Maryi Panny. Paragraf 1. Syn Boży stał się człowiekiem. Dlaczego Słowo stało się ciałem? Odpowiadając na to pytanie, wyznajemy w Credo nicejsko-konstantynopolitańskim. Dla nas ludzi i dla naszego zbawienia zstąpił z nieba i za sprawą Ducha Świętego przyjął ciało z Maryi Dziewicy. Słowo stało się ciałem, aby nas zbawić, pojednując z Bogiem. Bóg sam nas umiłował i posłał Syna swojego jako ofiarę przebłagalną za nasze grzechy. Ojciec zesłał Syna jako Zbawiciela świata. On się objawił po to, aby zgładzić grzechy. Nasza chora natura wymagała uzdrowienia. Upadła, potrzebowała podniesienia. Martwa, wskrzeszenia. Utraciliśmy posiadanie dobra, trzeba było je nam przywrócić. Byliśmy zamknięci w ciemnościach, trzeba było przynieść nam światło. Będąc w niewoli, oczekiwaliśmy Zbawiciela. Jako więźniowie potrzebowaliśmy pomocy, jako niewolnicy wyzwoliciela. Czy te powody były bez znaczenia? Czy nie zasługiwały one na wzruszenie Boga, na to, by zniżył się aż do poziomu naszej ludzkiej natury i nawiedził ją, skoro ludzkość znajdowała się w tak opłakanym i nieszczęśliwym stanie? Słowo stało się ciałem, abyśmy poznali w ten sposób miłość Bożą. W tym objawiła się miłość Boga ku nam, że zesłał Syna swego jednorodzonego na świat, abyśmy życie mieli dzięki Niemu. Tak bowiem Bóg umiłował świat, że Syna swego jednorodzonego dał, aby każdy, kto w Niego wierzy, nie zginął, ale miał życie wieczne. Słowo stało się ciałem, by być dla nas wzorem świętości. Weźcie moje jarzmo na siebie i uczcie się ode mnie. Ja jestem drogą i prawdą i życiem. Nikt nie przychodzi do Ojca inaczej, jak tylko przeze mnie. Na górze przemienienia Ojciec daje polecenie: Jego słuchajcie. Jest On rzeczywiście wzorem błogosławieństw i normą nowego prawa. To jest moje przykazanie, abyście się wzajemnie miłowali tak jak ja was umiłowałem. Miłość ta zakłada rzeczywistą ofiarę z siebie w pójściu za Nim. Słowo stało się ciałem, by uczynić nas uczestnikami boskiej natury. Taka jest racja, dla której Słowo Boże stało się człowiekiem, Syn Boży Synem człowieczym, aby człowiek, jednocząc się ze Słowem Bożym i przyjmując w ten sposób synostwo Boże, stał się Synem Bożym.
Istotnie, Syn Boży stał się człowiekiem, abyśmy stali się bogami. Jednorodzony Syn Boży, chcąc uczynić nas uczestnikami swego bóstwa, przyjął naszą naturę, aby stawszy się człowiekiem, uczynić ludzi bogami. Opierając się na słowach świętego Jana, Słowo stało się ciałem, Kościół nazywa wcieleniem fakt, że Syn Boży przyjął naturę ludzką, by dokonać w niej naszego zbawienia. Kościół opiewa misterium wcielenia w hymnie przytoczonym przez świętego Pawła. To dążenie niech was ożywia. Ono też było w Chrystusie Jezusie. On, istniejąc w postaci Bożej, nie skorzystał ze sposobności, aby na równi być z Bogiem, lecz ogołocił samego siebie, przyjąwszy postać sługi, stawszy się podobnym do ludzi, a w zewnętrznym przejawie uznany za człowieka. Uniżył samego siebie, stawszy się posłusznym aż do śmierci, i to śmierci krzyżowej. O tej samej tajemnicy mówi list do Hebrajczyków. Przeto, przychodząc na świat, mówi Chrystus, ofiary ani daru nie chciałeś, aleś mi utworzył ciało. Całopalenia i ofiary za grzech nie podobały się Tobie. Wtedy rzekłem, oto idę, abym spełniał wolę Twoją, Boże. Wiara w prawdziwe wcielenie Syna Bożego jest znakiem wyróżniającym wiarę chrześcijańską. Po tym poznajecie Ducha Bożego. Każdy duch, który uznaje, że Jezus Chrystus przyszedł w ciele, jest z Boga. Takie jest od samego początku radosne przekonanie Kościoła, gdy sławi wielką tajemnicę pobożności. Chrystus objawił się w ciele. Nie wiem, czy tak naprawdę zdajemy sobie sprawę z tego, co wydarzyło się w naszej wierze. Czyli to, że ten, któremu należy się wszelka chwała, cześć, uwielbienie, ten, który jest doskonały, który jest święty, który jest piękny, który jest Bogiem, który jest Panem, postanowił uniżyć samego siebie, postanowił stać się człowiekiem, postanowił przyjąć naszą ludzką naturę po to, żeby być jak najbliżej nas, po to, żebyśmy my mogli być jak najbliżej Niego, po to, żeby nie było między nami barier, po to, żeby nie było między nami murów, po to, żeby nie było między nami jakiejś odległości, która byłaby niepokonalna, to On to wszystko pokonał. Stał się człowiekiem, żebyśmy mogli poznać w ten sposób miłość Bożą, żeby być dla nas wzorem świętości, żeby nas zbawić, żeby nas pojednać z Bogiem. To jest niezwykłe, żeby nas podnieść, żeby nas przytulić, żeby nas podźwignąć, żeby nas wskrzesić, żeby dać nam życie, żeby przynieść nam światło w każdy mrok, w każdy trud, żeby odpuścić nam grzechy, żeby nas z tych grzechów wyzwolić.
Zobaczcie, że my często działamy zupełnie odwrotnie. To znaczy, jeśli mamy jakikolwiek rodzaj władzy, jakąkolwiek przestrzeń, gdzie być może możemy się wynieść nad innych, to bardzo często korzystamy z tego przywileju. To bardzo często pokazujemy tę swoją wyższość. To daleko jest nam, a mnie na pewno, do tego, żeby służyć. Bóg robi odwrotnie. Bóg uniża samego siebie. I przez to staje się też dla nas wzorem do naśladowania. Tak mamy postępować, tak mamy żyć.